Nie, bo tu chodzi taka wiatr się skończył i ludzie czekali na ten czas. No akurat dobrze, że Feliksa ma zrobione sobie. Tam bo to było na
Ej, no tu...
To chyba więcej.
No, coś tutaj się ruszyło.
A to jest jedyna tutaj na tej ulicy.
No nie wiem, no nie, tutaj jest tego... Tu trochę jest, nie?
No tutaj teraz to jest. Tutaj on idzie w tą stronę, no ale do każdym razie czy tam.
No sąsiad ma przewalone, nie? Znowu.
No chyba, o, a to co?
Tutaj też widzę.
Zacznie siadać ten.
Kurde, może jest... No nie, nie będę filmował. Ale chociaż ta woda tutaj schodzi, nie?
Tak, tak.
Ale nie, no ona jest pełna, nie? To co tam? Chociaż?
A, bo to jest taki wąski list. Za chwilę będzie ją widać. Ja już widzę, co tam się dzieje na tych głównych takich brzuchach. Nie wiem, gdzie to idzie, czy do rowu, czy tylko jakiś. Nie? Tam ale musi iść woda.
No. Ja myślę, że jakby tak... Kurde, jak już jestem w sumie, teraz odniosę ten.